W tym filmiku dwa takie nietrudne zadania z trójkątów prostokątnych, podobnych. I co ważne, w odróżnieniu od filmików poprzednich, tutaj jest napisane, te trójkąty są już podobne. Nie muszę pisać żadnej cechy, natomiast z tego podobieństwa wystarczy, że skorzystam. I teraz tak, trójkąt prostokątny o przyprostokątnych równych 12 i 16 jest podobny do trójkąta o obwodzie równym 6. Oblicz długości przeciwprostokątnych obu trójkątów. Więc kilka rzeczy istotnych, które mogą Wam się przydać. Zapisuję proporcje. W poprzednich filmikach zapisywałam proporcje, zapisywałam skalę. Tutaj jedną rzecz ważną muszę Wam tutaj napisać. Skala to jest bok w jednym trójkącie, czy długość boku, przepraszam za ten skrót myślowy, tu przez bok w drugim trójkącie, mam na myśli długość boku odpowiedniego, ale równie dobrze skala to może być obwód pierwszy przez obwód drugi. Więc może być też tak, że to będzie skala, to będzie suma dwóch odpowiednich boków przez sumę dwóch odpowiednich boków, tak? Więc tutaj nie trzymajmy się tylko, że skala to bok przez bok. Skala może być to też długość obwodu przez długość obwodu, długość boku przez długość boku, długość dwóch boków przez długość dwóch boków, grunt, żeby odpowiednich. No i teraz tak, kochani, trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 12, 16. 12, 16, brakuje mi pozostałej, więc tak, 12 kwadrat plus 16 kwadrat, to jest jakiś tam c kwadrat, 144 plus 256, 400, czyli c jest 20. Mam, kochani, taki trójkąt. No i w tym jednym trójkącie oblicz długości obu <laughs> przeciwprostokątnych, no to jedną już mam. Natomiast drugi trójkąt ma obwód równy 6. Ten trójkąt natomiast ma obwód równy ile? 10, 20, 30, 40, 48. I teraz brakuje mi tej drugiej przeciwprostokątnej. Co zrobię? 20 to jest przyprostokątna w tym jednym trójkącie, moim tutaj tym, a powiedzmy x to będzie przeciwprostokątna w tym mniejszym trójkącie, tak? On ma tam obwód 6, więc jest mniejszy dużo. Czyli przeciwprostokątna w dużym trójkącie przez przeciwprostokątną w małym trójkącie to będzie to samo, co podzielę obwód w dużym trójkącie przez obwód w małym trójkącie.
8 pierwszych, 8x równa się 20, x równa się 20 ósmych, 10 czwartych, 5 drugich, 2,5. Odpowiedź do zadania: przeciwprostokątne mają długość 20 i 2,5. I to by było tyle, jeśli chodzi o to zadanie. Natomiast mam jeszcze jedno, też tego samego typu, też takie dosyć łatwe. Trójkąt prostokątny o przeciwprostokątnej 100. Gdzie ja mam tą gąbkę? A nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest. Trójkąt prostokątny o przeciwprostokątnej 100 jest podobny do trójkąta o przyprostokątnych 12 i 3,5. Oblicz obwody. O, więc zostawię sobie tutaj tą zależność, że skala to jest bok przez bok, ale też obwód przez obwód. Mam trójkąt o przyprostokątnych 100, a ten drugi jest podobny do trójkąta o przyprostokątnych 12 i 3,5. 3,5 i 12. No i szczerze mówiąc, kalkulator, <laughs> mój przyjaciel, kochani, potrzebuję tak, 3,5 razy równa się, to jest 3,5 do kwadratu. Dorzucam do tego 12 do kwadratu to 144. Mam, biorę z tego pierwiastek i jest 12,5. Skąd wziąłem 12,5? 3,5 kwadrat plus 12 kwadrat. Jest tam jakieś c kwadrat. Tu wyszło mi już nie pamiętam ile. Wybaczcie, robiłam to na kalkulatorze. Mam. I teraz trójkąt prostokątny o przeciwprostokątnej 100 jest podobny do takiego trójkąta. Więc mam trójkąt o przeciwprostokątnej 100. Nie zachowałam skali, wybaczcie. I mamy policzyć obwody tych trójkątów. I teraz tak, obwód tego trójkąta jest równy ile? 12,5, 13, 16, 28. Natomiast tutaj, żeby dostać obwód, tak, napiszę sobie, że obwód to będzie moje jakieś tam y, więc przeciwprostokątna w dużym trójkącie przez przeciwprostokątną w małym, to będzie skala i to powinno się równać tyle samo, co obwód w jednym trójkącie, czyli y, przez obwód w małym, czyli tyle. Jeszcze raz. Przeciwprostokątna w dużym trójkącie przez przeciwprostokątną w małym trójkącie powinno się równać to samo, co obwód dużego trójkąta przez obwód małego.
Dzielę na 12,5. No dobra, biorę kalkulator i mam 2800 podzielić na 12,5, 2, 224. Mogę napisać wręcz obwód drugi. Miałam policzyć obwody i mam. Co robię? Zwróćcie uwagę, nie zapisywałam, że skala to jest 100 na 12,5, choć oczywiście mogłam i bym miała od razu jakieś skrócone, ale zapisałam proporcję, że długość boków w dużym trójkącie przez długość boków w małym trójkącie jest to samo co obwód w dużym trójkącie przez obwód w małym. I mam.